Cześć widzowie, i tak dzisiaj wbijam piątą rangę. <laughs> Dobra. Tylko może mi trochę nie wychodzić mówić, dlatego że ja jestem tylko po bieganiu. Tylko pobiegam i od razu nagrywam odcinek. Ale dobra, okej, jakoś spróbuję się z tego. Jakoś spróbuję z tego wyleźć. Spróbujemy dziś zagrać na wzburzonej pieczarze. Choć to będzie bardzo trudno. Więc tak. Nie będzie mi szło dobrze chyba, ale dobra. Choć wzburzona pieczara to głównie mapa na bliskich, ale okej. Jakoś spróbuję to zrobić. Na piątą rangę myślę, że bije. I odcinek się chyba będzie po prostu nazywał Wbijam Ruffsa na piątą rangę. No i tak. No więc nie wiem, może mi trochę nie wyjść to. Jak mówiłem, jestem po bieganiu. Dobra. Choć nie wiem czemu, ale zawsze kiedy biegam, to mi się lepiej gra. No więc nie wiem, może to i ten raz zadziała. Bo w sumie nie zawsze to działa, od razu mówię. Darmowy cube? Ale że tak totalnie darmowy cube? No to nie wiem. To dziwactwo. Nie, niedźwiedź. Nie, niedźwiedź. Niedźwiedź pijany, umrzyj. Umrzyj. Dobra, okej. Tam zaraz Poco cube zabierze, daj zgadnę. Tak, El Primus go dobije. O, Primus, chodź. Bum. Poco. Ja to zabiorę cubka. Okej. Bo chcecie zabić? Chyba Poco zapomniał, że ma ulta. XD. Dobra, okej, ale raczej mnie się po prostu boi. Ja to na niego czekam. A tam chytry wybiegł. No to chodź tu, chytry ty jeden. Dobra, okej. Pierwsza wygrana, czyli od razu już druga ranga. No, jak i mówiłem. Czyli jeśli kolejny raz wygram, to będę już miał trzecią rangę. Ale tak jak i mówiłem, spróbuję dziś go wbić na piątą rangę. Jeśli się nie uda, to zrobię część 2. Choć wiem, że mi z częściami 2 zawsze nie wychodziło. Ale okej. No chytry ból. No, co ja zrobiłem? Dawaj. Piw. Okej. Przetrzyłem. Bum. No, Rosa pijana.
No chodź tu, bum, bum. A ty mi tu nie świruj. Bo wiesz o tym, że ja cię mogę zabić. Wiesz o tym, jak ona, jaki ona ma zasięg. Dobra, chwila. Pif, paf. Ha, łatwo. Dobra, okej. Trzy zadymiarze, naprawdę? Ale miło idzie po maśle, jak... Ja nie mogę. Jak po maśle normalnie. Aha, no bo to są pierwsze rangi na Nicie i na Poku. Dobra, ja rozumiem. Ludzie grają pierwszy raz tymi zadymiarzami i są nubkami. Dobra, rozumiem. Ale nie wiem, może ktoś nie grał Nitą. Dobra. Tu zaawansowany może być. Bo to 10 przynajmniej pucharków. Ja mam 12, prawie 500. Tak, wiedziałem, zaraz wiedziałem, że takie coś będzie. Bum! Jest. Wielkie starcie. Dobra, okej. Tam chyba była ta Nita, która nie umie grać. Hihi. Dobra, okej. Gdzie ta Nita u nas się chowa? No raczej nie tu. Dobra, gdzie ta Nita może się u nas czaić? Może... O! Pięknie, po prostu. Pif, paf, paf. <laughs> Nie, naprawdę, ludzie, jak łatwo. 4 minuty, a ja już wbiłem trzecią rangę. No ja nie mogę. Dwie rundy tylko zagrałem. No na łatwo to idzie, jak po maśle. No tam Dynamike to przynajmniej 2K. Bot przynajmniej 3K. Bum. Chodź tu, pif, paf. Jezu, już myślałem, że mnie zabije. No przynajmniej sobie wziąłem ulepszonko. Dynamikę. Dynamika, chodź tu. Ale że on podchodzi do Ruffsa. No trochę głupio. Dobra, okej. Daryl, dobra. Daryla już się można robić trochę później, bo ja Daryla dropnął mnie na jakieś 3,5K, coś takiego. To jest zgodne. Dawajcie. I zaraz tego Daryla dobijam. Dobra, nie wiem, no na 3,5K mogą być zaawansowani gracze.
Jaki noob. Cicho, ja teraz się na tym cubie nie skupiam. Bo skupiam się na tym cubie. I na tym też w sumie. I na tym. Jezu, bogactwo normalnie. 7 cubesów, chodź tu, Raf. Raf się rozwali. Co taki chytry jest? Co taki chytry? Jezu, czemu on mnie nie bił? No to chodź tu. A że on jest taki głupi, no to damy mu trochę pożyć. Albo raczej nie. BUM! No i po nim. Kolejna ranga. Jeszcze tylko 10 puszek i piąta ranga. I piątą rangę już mam. Naprawdę idzie po maśle. Może jeśli ktoś się nade mną zlituje, to ten skin do Ruffsa będzie kosztował 29 gemów. Choć raczej będzie kosztował właśnie albo 80 gemów, albo 49, ale jeśli będzie kosztował 49, to i tak będę do niego zbierał, bo 49 gemów to nie jest jakoś mega dużo. Chodź tu. A on już jest bardziej zaawansowany. On już mnie bije. A, taki chytry. Taki chytry jest. A prawie. Dobra, okej. Czwarte miejsce plus 6, dobra. 4 puchy. 4 puchy i piąta ranga. Nie wiem, może spróbuję jeszcze go na szóstą wbić w tym odcinku. No bo ja zaplanowałam odcinek jakiś długi, nie wiem. No bo wbijać na piątą rangę to tak. Ja myślałam, że odcinek będzie trwał przynajmniej 20 minut, to maksymalnie 30, a tutaj już popatrzcie 7 minut. A już Ruffsa prawie wbiłem. Piękne po prostu. Dobra. Riczko, Riczko, gdzie ty jesteś, Riczko? Tego cię nie ma. To jest Rosa. Żeby ona nie była zaawansowana, żeby ona nie była zaawansowana. No, raczej nie jest. BUM! Czemu wszyscy idą na ten meteoryt? Ja tego nie rozumiem. Nie, ten raf, raf, raf mi się mega podoba. Ten jego tekst taki raf, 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 to jest naprawdę mega. Czemu ja wszystkich załatwiam meteorytem? Oni co, myślą, że to będzie dla nich wzmocnienie, czy co, Jezu? Dziwnie ci gracze myślą. Dobra, ale to już jest piąta ranga, no to spróbuję jeszcze na szóstą wbić. Dobra, okej, chodźcie tu. Dobra, ciekawe kto tu się w krzakach czai.
Jeśli jakaś emberka, to ja się tak wkurzę, że ja nie wiem. Dobra, zaraz będzie Ruffs z 8 cubami. Jezu, Ruffs, Rafsność. Rafsność, sens. Jackie. Dziękuję, Jezu, dla bogów. Level God. Level God Ace. Tak to powiem. I przyjdziesz tu. BUM! A gdzie ona jest? A gdzie ona jest? Cicho. No chodź tu. Bo Ruffs cię załatwi. Nie, ona będzie musiała wejść do tych krzaków i potem... Dzień dobry. A i już piąta ranga. No to żeby odcinek nie był, wiecie, aż taki krótki to... No spróbuję go wbić na szóstą rangę, dobra. Okej. No 10 minut, ja myślę, że możemy go wbić na tą szóstą rangę i na tym skończyć. Szela. A ono jest całkiem dobra. Raz, dwa, no żeby nie było mega zaawansowane jakaś. Bum. Jest. Po szelce. W ogóle wam taką ciekawostkę opowiem. Takie nawet śmieszne. Że ja kiedy pierwszy raz gram w Brawle, to widzę minus i myślę, o Jezu, odinstalowuję z minusem, to ja Jezu nie będę mógł grać. No i proszę bardzo, mam 12k i mam postać na 22 randze. Jeszcze wcześniej taką rzecz wam powiem, że kiedy ja pierwszy raz grałem Poco, to ja myślałem, że to jest postać dla bogów, to jest taka mocna postać. A okazało się, że to jest naprawdę słabiak z wszystkich słabiaków. No i tak, kolejna runda wygrana. No to okej. Dobiję te 4 puszki do tej szóstej rangi, bo całkiem też nie mało dostanę. No to okej. Idziemy dalej na szóstą rangę z tym Ruffsem. Pif, paf, pif. Jezu, Penny! Ale, cicho. Cicho na mnie dobiła. Ja będę miał chyba minusik nawet. I tak -1, okej, ale to dobiję na tą szóstą rangę już. No całkiem zaawansowani już są. Nie no, po prostu tak łatwo walczyć z ludźmi, którzy mają tam po, nie wiem, po 100 puszek lub po 2K czy tam 3K. To łatwo z nimi walczyć. Naprawdę. Dobra. Choć wiem, że ta Penny miała... Jeśli, wiecie co, jeśli on wie, jak gra się Bullem, to jest po mnie.
Ale jednak nie wiem. Tak, nie wiem. Człowieku, chodź tu. Piesek cię chce. Piesek cię chce przytulić, a ten jest pijany. XD. Bum! No. Dobił mnie, ale chyba było 5 plus, co nie? 3, dobra, okej, dobiję te dwie puszki już. Z tego, co wiem, w mojej nagrywarce można nagrywać 25 minut. No więc bo odcinek nie trwał te 30 minut, ale okej. Nie wiem, chyba mam taki maksymalny czas, bo mi czasami wyskakuje, kiedy ja chcę coś nagrać. Czas się skończył, nie, naprawdę, to mnie tak wkurza. I to jeszcze działa na cięcia. Na spokojnie w tym odcinku jeszcze cięci nie robiłem. Dobra, robiłem to jedno przy wyjściu, no bo ja zawsze cięcie przy wyjściu robię. Jezu, no tu to może mnie rozwalić człowiek. Albo nie człowiek, a robot. Sorry, pomyliłem się. Nie człowiek, a robot. Jaki człowiek? Przecież jest robotem. To jest pat robotów. Dobra, okej. Żeby to były dwie puszki, te szóste miejsce. Dobra, okej, również szóste miejsce. No to plus 60? Tak. O Jezu, dużo mi to dodało. No to pa widzowie.